Zaręczyny dzisiaj ogłosili prezydent Andrzej Duda i premier Donald Tusk. Niewiele wiadomo na temat zaślubin, ale jedno jest pewne. Pan premier będzie sprawdzał, czy wszystko jest konstytucyjne, a pan prezydent będzie podpisywał wszystkie dokumenty jak leci. To dzień, w którym z ciastek Oreo wyjmuje się wkład, a wkłada się pastę do zębów. Albo do cukiernicy wsypuje się soli, albo komuś w tablecie ustawia się język chiński. Święto obchodzone jest w wielu krajach świata. Pochodzi ze starożytności, a do Europy trafiło w czasach średniowiecza. Obyczaj trafił do Polski w XVI wieku, a potem rozpanoszył się na dobre w XVII wieku. Teraz przyjrzymy się, jakie żarty zyskały największy rozgłos w historii. I uwaga, trudne słowo, chronologicznie. W 1683 roku Rzeczpospolita Polska podpisała traktat antyturecki 1 kwietnia, ale dokument antydatowano na 31 marca, no żeby nie było obciachu. W 1698 roku mieszkańców Londynu zaproszono do Tower of London na wielkie czyszczenie lwów. Zebrani niestety nie odebrali żartu najlepiej i mało co nie skończyłoby się wszystko zamieszkami. W 1749 roku londyńskie gazety rozpowiedziały, że w teatrze Royal Haymarket pewien magik wciśnie się do butelki. Widownia pękała w szwach, ale niestety magik się nie pojawił. Tym razem wszystko skończyło się zamieszkami. W XIX wieku ludzie mieli inne poczucie humoru aniżeli my dzisiaj. No i kilka artykułów zdarzyło mi się przejrzeć, no i jeden z nich szczególnie zapadł mi w pamięci. W jednym przypadku zachęcano do usunięcia pieprzu z pieprzniczki i w zamian dosypać prochu strzelniczego. Boki rwać, żeby popatrzeć, jak tylko żona dosypuje pieprzu do patelni, a wszystko przed nią wybucha. W 1877 roku Thomas Edison był na ustach wszystkich, bo udało mu się stworzyć fonograf, dzięki czemu można było odtwarzać od tej pory dźwięki. Rok później pewna nowojorska gazeta ogłosiła, że Thomas Edison oto przed wszystkimi odkrył nową maszynę, rewolucyjną, która potrafiła zamieniać ziemię w mięso, a wodę w wino. Mimo że pod koniec artykułu autor zaznaczył, że to wszystko bzdury, to nie powstrzymało pozostałe gazety przed opublikowaniem informacji, że wszystko jest prawdziwe. W 1844 roku podano do wiadomości, że z Dublinu będzie odjeżdżał darmowy pociąg do pewnej miejscowości. Zebrani na peronie niestety nie przyjęli żartu najlepiej i wszystko skończyło się zamieszkami, a policja musiała interweniować. W 1905 roku w niemieckiej gazecie Berliner Tageblatt ogłoszono, że w Stanach Zjednoczonych złodzieje wykonali podkop, pod bank federalny i że udało im się ukraść całe srebro i złoto. W 1906 roku nowojorskie gazety podały, że Chicago nawiedziły hordy potworów. Ilustracje przedstawiały diplodoki i tyranozaury równające miasto z ziemią. W 1956 roku w São Paulo, w stolicy Brazylii, na radnego miasta wybrano nosorożca. Carcareco zdobył 100 tysięcy głosów dzięki studentom, którzy już mieli dosyć poczynań dotychczasowych radnych miasta. Najbardziej znany numer pochodzi z 1957 roku, kiedy to podczas programu BBC opublikowano materiał przedstawiający to, jak szwajcarscy farmerzy zbierają spaghetti z drzew. Chwalono się tym, że udało się unieszkodliwić szkodniki i że plony były bogatsze niż dotychczas. Po emisji materiału przez wiele tygodni ludzie dzwonili do redakcji, jak i również pisali listy z pytaniem, gdzie takie drzewka spaghetti można dostać. W 1962 roku większość Szwedów posiadała czarno-białe odbiorniki telewizyjne. Szwedzka telewizja wyemitowała 5-minutowy materiał dokumentalny przedstawiający właściwości nylonu. Chwalili, że jeżeli nałożyć nylon na odbiornik telewizyjny, odbiór nagle stanie się kolorowy. Tysiące Szwedów dało się nabrać. W 1965 roku telewizja BBC wyemitowała informację, że opracowała nową technologię, dzięki której mogli transmitować smród. I faktycznie, po emisji programu kilkuset widzów zadzwoniło do redakcji, informując, że faktycznie w czasie filmu śmierdziało. W 1965 roku kopenhaskie gazety donosiły, że duński parlament uchwalił prawo mówiące, że każdy pies musi być pomalowany obowiązkowo na biało. Wszystko ze względów bezpieczeństwa. W końcu czarnego psa trudno zobaczyć w nocy. W 1969 roku holenderska telewizja państwowa wyemitowała materiał, gdzie ostrzegała, że będą chodzili po ulicach inspicjenci wyposażeni w radary. Radarami mieli wykrywać to, kto nie opłacił abonamentu telewizyjnego. Równocześnie w programie podano do wiadomości, że jeżeli owinąć odbiornik folią aluminiową, no to wtedy będzie przeciwdziałać radarom. Na następny dzień we wszystkich sklepach zabrakło folii aluminiowej. W 1975 roku australijska telewizja podała, że cały kraj przechodzi na inny system metryczny. Od tej pory jedna godzina ma 100 minut, a jedna minuta 100 sekund. Bardzo wielu widzów potem dzwoniło z pytaniem, czy ich dotychczasowe zegarki będzie można przestawić na nowy system. W 1976 roku znany i szanowany brytyjski astrofizyk Sir Patrick Moore ogłosił, że na następny dzień Układ Jowisza i Plutona wpłynie znacząco na grawitację naszej planety. Ogłosił, że dokładnie o godzinie 9:47 nastąpi osłabienie pola grawitacyjnego Ziemi. Zachęcał, by mieszkańcy dokładnie o tej godzinie podskoczyli i doświadczyli nieważkości.
Skaczcie do góry, jak kangury!
W 1980 roku BBC włożyło kija w mrowisko, kiedy ogłosiło, że Big Bena najwyższy czas unowocześnić. Zamiast zegara ze wskazówkami miał się pojawić nowy, cyfrowy. Oj, napytali sobie biedy, bo bardzo wielu ludzi rozgniewanych dzwoniło do redakcji. W 1983 roku brytyjski profesor Joseph Boskin wytłumaczył, skąd się tak naprawdę wziął obyczaj Prima Aprilis. W skrócie, cesarz rzymski z IV wieku Konstantyn I Wielki rozmawiał z grupą błaznów, którzy byli zdania, że taki Stańczyk to mógłby chyba lepiej se poradzić na tronie niż taki król. Na mocy wydanego edyktu przez jeden dzień rządził jeden błazen o imieniu Kugel. Profesor Boskin opublikował artykuł w ramach żartu, ale amerykańska agencja prasowa Associated Press potraktowała artykuł poważnie. Minęło kilka dobrych tygodni, zanim zorientowali się, że powinni najpierw byli może skonsultować artykuł z profesorem, zamiast bezmyślnie go publikować. W 1987 roku w norweskiej telewizji podano, że rząd doszedł do wniosku, że trzeba 10 tysięcy litrów alkoholu skonfiskowanego nielegalnie przekazać ludziom. Na następny dzień tysiące ludzi z wiadrami i z butelkami chodziło po ulicach. W 1988 roku londyńska stacja radiowa Capital Radio celowo wyemitowała swój poranny program o godzinę wcześniej. Tego dnia tysiące Brytyjczyków pędziło na złamanie karku, żeby być godzinę wcześniej w pracy. W 1994 roku rosyjska agencja prasowa podała do wiadomości, że rosyjską odpowiedzią na batoniki Snickers i Mars będą batoniki z wódką. Ogłoszono, że będą trzy smaki: kokosowe, cytrynowe i te o smaku kiszonych ogórków. W 1998 roku pewien brytyjski prezenter radiowy, przedstawiając się za premiera Tony'ego Blaira, zadzwonił i uciął sobie kilkuminutową pogawędkę z prezydentem Republiki Południowej Afryki Nelsonem Mandelą. Dopiero kiedy zadał pytanie prezydentowi, jak zamierza spędzić resztę Prima Aprilis, zapadła mało komfortowa cisza i prezydent się rozłączył. W 1998 roku Burger King wyszedł z promocją burgera dla leworęcznych. Whopper był taki sam jak dla praworęcznych, ale składniki obrócono o 180 stopni, żeby lepiej leżały w lewej ręce. Na następny dzień setki tysięcy ludzi chciało tylko i wyłącznie Whoppera dla leworęcznych, ale też nie zabrakło tych, którzy chcieli tak tradycyjnie praworęcznego burgera.
Nikt nie zwrócił uwagi, że przecież burgery są okrągłe. W 2002 roku Tesco wykupiło reklamy w gazecie The Sun. Chwalili się tym, że udało im się wyhodować genetycznie zmodyfikowaną, gwiżdżącą marchewkę. Po włożeniu do garnka i uzyskaniu 100 stopni, marchewka przez mikropory zaczęła po prostu gwiżdżeć. W 2003 roku, zaraz po inwazji brytyjsko-amerykańskiej w Iraku, ambasador Iraku w Rosji wyszedł na konferencję prasową i ogłosił, że według najnowszych doniesień Amerykanie puścili broń jądrową na brytyjskich żołnierzy. Cała sala osłupiała i zamilkła. Po czym roześmiany pan ambasador krzyknął Prima Aprilis! W 2008 roku Brytyjczycy niemiłosiernie naigrywali się z prezydenta Francji Nicolasa Sarkoziego, który jest niższy od swojej żony Carly Bruni. Prasa podawała, że prezydent poddał się operacji rozciągania. Od tej pory już nie miał mieć 1,65 m, tylko 1,78 m. W 2008 roku BBC podało do wiadomości, że odkryto rewelacje, latające pingwiny. Nawet wysłano reportera na Antarktydę, który następnie śledził migrację tych pingwinów, lecąc samolotem do Amazonki. W 2009 roku zapowiedziano spektakularnie pierwszy latający hotel, który miał powstać na bazie największego prototypowego sowieckiego śmigłowca Mi-12. Zapowiedziano lot luksusowym hotelem z Nowego Jorku do Londynu. Informację podała firma Hotelikopter, taka wyszukiwarka hotelowa online. W 2009 roku BMW ogłosiło nowoczesną magnetyczną technologię, dzięki której kierowca mógł wcisnąć przycisk, wysłać wiązkę magnetyczną do auta jadącego przed nim i zaczepić się. Dzięki temu można było wyłączyć silnik i dać się ciągnąć przez auto poprzedzające. BMW tak w ogóle wyszło z wieloma żartami na Prima Aprilis. Były wycieraczki mini, które wycierały jedynie logo, były elastyczne szyby, od których odbijały się owady, a także klakson, który zamiast irytować, pocieszał wszystkich kierowców. Jesteśmy na YouTube i YouTube też nie jest wolny od żartów. 2009 rok był rokiem, kiedy niektóre filmy emitowano do góry nogami. Niektórzy może pamiętają, że jeżeli się zgłosiło ten problem, jedynym zaleceniem było to, żeby obrócić ekran do góry nogami. A w 2013 roku YouTube ogłosiło, że zawiesza działalność, by dać czas pracownikom, żeby mogli wytypować najlepszy film YouTube'a wszechczasów. Jakoś wyliczono, że z ilości filmów wynikało, że ten proces będzie musiał trwać 10 lat. W 2014 roku Kolegium Królewskie z Cambridge ogłosiło wideo, publikując na swojej stronie internetowej, że od tej pory już nie będą szukali młodych chłopców sopranistów. Zamiast tego mogą się zgodzić na to, żeby byli to rośli faceci, którzy lubią wdychać hel. W 2016 roku National Geographic na Twitterze podało, że od tej pory będą walczyli z golizną.
Dosyć już gołych zwierząt w ich magazynach. W 2016 roku Google stworzyło nowość Cardboard Plastic, okulary do widzenia rzeczywistości rzeczywistej. Reklamowali okulary jako narzędzie do przeżywania rzeczywistej rzeczywistości osobiście. Nie tak dawno temu, w 2021 roku, kontenerowiec Evergreen blokował kanał Sueski. Po 6 dniach wszystko się odkorkowało. W tym czasie brytyjskie gazety podały do wiadomości, że grupa w ONZ planuje budowę nowego, drugiego kanału alternatywnego. Miał się znaleźć między Izraelem a Egiptem. Zanim zdążyli podać do wiadomości w południe, że to wszystko są żarty, Turcja zdążyła już oprotestować cały pomysł. A w zeszłym roku zarząd wieży Eiffla postanowił dać do wiadomości, że zamienią całą wieżę w jedną wielką zjeżdżalnię. A jakie są wasze ulubione żarty prima aprilisowe? Dajcie znać w komentarzach. Może zrobimy film z tego, co opowiecie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam!